Witajcie moi drodzy. Dzisiaj będzie kolejna próba malarstwa pouringowego. No, jak zwał, tak zwał. W każdym razie chodzi o wylewane farby. I w tym celu kupiłam takie dość tanie podobrazie. Jest to podobrazie z sieciówki. No, dla celów ćwiczebnych jak najbardziej się nadaje. Co mi się podoba, jest dość mocno naprężone, co jest rzadkością, jeśli chodzi o takie podobrazia. I widać, że jest to jakieś płótno, no jakieś, nie wiem, czy to jest dobrej jakości, czy nie, ale to mniejsza z tym. W każdym razie dzisiaj będę próbować znowu, z nową mieszanką. Mieszanką jest Floetrol z wodą. To będzie moje Pouring Medium, czyli to będzie medium do rozrabiania moich farb. Jest tutaj <clears throat> 60% floetrolu i 40% wody. Wypróbuję dzisiaj taką mieszankę i będę mieszała pół na pół z farbą, czyli połowa farby, połowę medium. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będzie to dość rzadka mieszanka. No, podejrzewam, że nie będzie, ale wypróbuję, zobaczę. Z czego się cieszę, ostatnio udało mi się zakupić takie właśnie pojemniczki plastikowe zamykane, co jest bardzo ważne, bo jeżeli nie zużyję całej farby, mogę zamknąć i zostawić ją na później. Z tego się bardzo cieszę. W związku z tym, że białego będę potrzebowała najwięcej, więc wzięłam największe opakowanie do białego, a te mniejsze, na mniejsze farbki, co mniej potrzebuję, to będą właśnie takie opakowania. I zaczynam już przygotowywać w takim razie. Tutaj mi pozasychała troszeczkę, ale to nie szkodzi. Muszę ją trochę spłaszczyć, żeby wiedzieć, ile mam medium dodać. Jeszcze troszkę. Teraz medium. Dobrze. Jest dokładnie połowa farby, połowa medium. Teraz trzeba ją dobrze rozmieszać.
Po rozmieszaniu niestety jest farba za gęsta, więc ta proporcja niestety, ale się niezbyt sprawdza, więc ona powinna spływać, a nie spływa, więc muszę dodać niestety więcej mojego medium. <clears throat> Więc spróbuję jeszcze tą proporcję dobrze tu obliczyć. Więc miałam na razie pół na pół. No więc, moi drodzy, wyszło tak, że wzięłam jedną część farby i dwie części medium. W rezultacie to nie było pół na pół, jak na początku, 50 na 50%, ale to było właśnie tak, że jedna część farby i dwie części medium. Wydaje mi się, że teraz jest dobra konsystencja. Żeby, moi drodzy, Wam to pokazać, to musiałam troszkę zmienić położenie kamery, ale chyba już teraz widać. Jest to troszkę ciągnąca taka konsystencja i w dodatku robi się taka górka. Jest taka gęsta jak śmietana. Chociaż spróbuję taką proporcję. Kto nie ryzykuje, ten nie ma doświadczeń, jak to się mówi. Czyli tutaj mamy konsystencję taką, że jedna część farby i dwie części medium. A medium mam, jak już powiedziałam Wam, rozmieszane Floetrol z wodą. 60% floetrolu, 40% wody. Dobrze. Czyli biała już jest gotowa. I zobaczymy, jak to będzie w przypadku innych farb. Bo każda farba, jak już pewnie wiecie z moich filmów, ma troszkę inną konsystencję. Więc ja teraz żółciutką, no moją ulubioną, rozrobię. Więc tak, daję tutaj farbkę. Ja ją od razu tutaj tak rozpłaszczam, żebym mogła łatwiej odmierzyć.
Jeszcze przed malowaniem należy powbijać najlepiej takie oto pineski, żeby podeprzeć troszkę od podłoża nasz blejtram, żeby farba mogła sobie swobodnie spływać. U mnie jest już gotowe. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Po dwie kropelki olejku silikonowego do każdej z farb. Do bazy białej nie dodaję olejku i oczywiście należy zamieszać z olejkiem farbki. Dobrze, najpierw robimy bazę. Całkiem ładne komóreczki wyszły. Bardzo ładne komóreczki wyszły, także pod tym względem jestem zadowolona.
<clears throat> Natomiast co bym zmieniła? Coś bardziej wiotkiego bym użyła do zebrania farby z wierzchu, bo jednak na tą gęstość farby, czyli mogę powiedzieć, że ona była troszkę za rzadka w stosunku do tego, czym zbierałam farbę z wierzchu. Zaraz Wam zresztą pokażę. Ja zbierałam czymś takim, a jeśli mamy takie płótno, to ono się zapada w środku, natomiast na zewnątrz, na ramię, ono bardzo mocno przylega i dlatego tutaj na zewnątrz zostało bardzo mało farby, a w środku więcej farby. Dlatego następnym razem przy tej gęstości farby użyłabym czegoś bardziej wiotkiego, na przykład, nie wiem, koszulki, takiej sztywniejszej do dokumentów na przykład, a nie takiego bardzo sztywnego plastiku.